Siemanko drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku jedziemy zakupić brakujące części do nowego projektu. E, rozpatrzyłem się, że tutaj jeszcze nie ma kryzy takiej, która e, łączyłaby silnik, ten oryginalny silnik od John Deere'a co był, e, z tym korpusem e, półskrzyni, tak? No i muszę dokupić sobie ten korpus, no bo brakuje mi, tak jak już widzieliście na filmie, albo zaraz zobaczycie, wam wrzucę ten film, to e, brakuje mi, bo złożyłem sobie to wszystko, dołożyłem korpus i brakuje mi dziewięć i pół centymetra do oryginalnego bloku e, S W czterysta, bo zdjąłem cały ten korpus, e, cały ten korpus od silnika. No i muszę dorobić teraz te marki łączące, ale najpierw marki, kryzy łączące, ale najpierw muszę mieć tą kryzę oryginalną na ten korpus, co była do silnika Bizona, do silnika John Deere'a, ta, te, tego czterocylindrowego, nie? Koło zamachowe już na wale ładnie sobie leży, koło zamachowe ze sprzęgłem. No i teraz trzeba dostosować do tego korpusu po prostu, żeby zrobić tą kryzę łączącą silnik z tą półskrzynią, czyli z całym mostem od John Deere'a. Także musimy zakupić parę rzeczy. Drodzy widzowie, jaki mi prezent chłopaki zrobili. Też oczywiście widzowie tego kanału, nie? Zobaczcie, takiego prezentu się nie spodziewałem. Tak mówiliście na filmach, że ciemno, ciemno w garażu. I zobaczcie, co tu mamy. Takie szyny LEDowe. Dwie. Teraz to będą świeciły. Patrzcie, to jest prezent, co? Bardzo dziękuję chłopakom.
Proszę bardzo.
To są widzowie, nie? Przyjechali, przyjechali po zamówione jakieś tam produkty i taki jeszcze prezent mi sprawili. O. O, przyjechałem sobie po brakujące części. Tutaj tej kryzy mi brakowało i udało mi się namierzyć. No i przyjechałem po to. Przy okazji u mnie było rozwalone to wałko, ten, to sprzęgło od wałka W O M. Tarczki wywalone. Udało się też to dostać. Także wszystko będzie, ale coś wam pokażę ciekawego. Tutaj pan też fajne rzeczy tworzy. Także wam muszę pokazać. Co to za bestia jest. Ale deluksik piękny. Ursusik. E?
W dobre miejsce trafiłem, powiem panu.
Zwracam uwagę.
<laughs> No, ładny, kolor też fajny.
To jest oryginalny kolor. To jest najbogatsza wersja osiemdziesiątki, jaka wyjechała z fabryki.
Oryginalny taki jest?
Pełen full.
O kurczę.
Dzisiaj to się nazywałoby tę wersję temu.
No.
Całe wyposażenie, które wtedy wymyślono, tu jest. Z różnych krajów razem łącznie.
O kurczę, widzicie? Jaki trafiłem sprzęt. W dobre miejsce przyjechałem, aż muszę wsiąść do, do kabiny. Mogę oczywiście. O kurczę. No i jest deluxe. Deluxe tu jest. Bo to silnik ma normalnie...
Silnik jest Perkins.
Yy, a, okej, Perkins jest. Ale to oryginalnie to tak wychodziło? Okej. Nie no, robi wrażenie, powiem panu. I Ursus, nie?
I Ursus.
Ursus.
Nasz polski Ursus.
Nasz polski Ursus, którego już może nie być, nie? <laughs> Raczej już chyba...
Raczej już nie. Ze względu na unijne normy.
Tak, chyba już raczej nie będzie. Także musimy ratować to, co zostało. Ale sprzęt, powiem wam, konkret. Dobre miejsce trafiłem po te części, co? <laughs> Takie, taką perełkę zobaczyć na żywo.
Pokażę sobie też takie fajne rzeczy.
O. O! Elegancko. I bajery ma. <laughs>
Troszeczkę trzeba było unowocześnić.
O, koła, śruby, śruby kwas, czy, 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 czy to są na, nakładki takie?
Nie, nie, tylko nie. To są same nakładki, nie?
Aha, okej. Kolano.
Przednie, przednie są rzadkie, ale, ale to jest yy, nierdzewka.
Nie drzewka, no, no, no.
Teraz w zimę robi się tłumik z nierdzewki, ale to jest wbrew pozorom bardzo duże wyzwanie, bo chodzi o to, żeby ten tłumik był idealnie taki sam kształt, ale żeby, żeby tu był wytłoczony napis Ursus.
Żeby ten sam dźwięk był.
Tu jest problem.
Aha, okej. W ten sposób.
Z tłoczeniem... E...
No ja też tak myślę u siebie do tego, właśnie do tego projektu jakieś takie z kwasu coś porobię. Tylko no, zależy mi, żeby był ten oryginalny dźwięk bizona, nie? Nie wiem, czy mi się to uda yy, uzyskać, ale tak, tak.
Tak, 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 tak. Właśnie o to chodzi. Nie, nie żeby wstawić samą rurę, bo samą rurę to każdy potrafi zrobić, nie?
No ale zobaczymy, zobaczymy, co to wyjdzie z tego, nie? Także ciekawy sprzęcior. Także. I to C trzydzieści dziesięć, trzydzieści jeden dziesięć.
To jest dalsza, dalsza terminologia jak C trzysta trzydzieści. C trzysta trzydzieści trzydzieści koni, trzysta sześćdziesiąt sześćdziesiąt koni, trzysta osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt pięć koni i tu sto dziesięć koni.
Aha. Czyli sto dziesięć koni.
Tak.
A, na tej zasadzie.
Rzadko jeszcze wyszły prototypy C trzydzieści jeden dwadzieścia właśnie silnikiem Bizona i jeszcze ciekawszy C trzydzieści jeden osiemdziesiąt V osiem Perkinsa.
Rozumiem.
sto osiemdziesiąt koni.
O kur-, o kurczę. A, ciekawe rzeczy.
Tak, spotkałem taki, taki, taki wynalazek w Szwecji.
Ale że ten kolor oryginał taki był, to naprawdę jest <laughs> dziwne, nie? Ale deluxe jest.
A tutaj mamy jeszcze sześćdziesiątkę, tylko eksport, eksportową, a tutaj mamy szóstkę Perkinsa. Widzicie?
sto pięć koni w sześćdziesiąt.
sto pięć koni w sześćdziesiątce. Taki to jeszcze mamy projekcik, widzicie? Tylko no czeka na skończenie jeszcze, nie? Ale kryzę tu zobaczymy, co tu pan tu nawymyśla.
Fryza wycięta laserem i dodatkowa rama, bo ciągnik jeździ na dwóch kołach.
Aha. Na dwóch kołach. <laughs> No, ciekawe, ja lubię takie rzeczy. Też robię teraz, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Właśnie dlatego po to przyjechałem tu, żeby coś kombinować. No i mamy wszystkie brakujące części. No nie wiem jeszcze dokładnie, czy wszystkie, no ale te, które potrzebowałem na ten moment. Tu mamy tą kryzę. Najważniejszy element, bez tego to bym nic za, za bardzo nie ruszył. No, już jest od razu mocowanie na rozrusznik, także y, wszystko, wszystko powinno się zgrać. Y, tutaj cały ten kosz y, sprzęgła do wałka W O M, bo u mnie to widzicie, co to było. To było, to było wszystko już. No ktoś to wyjął i to dosyć długo leżało, nie? No to mamy nowe, całe kompletne, złożone, z zabezpieczeniami, wszystkie tarczki, yy, wszystko jest, nie? Ale jeszcze zobaczymy, yy, rozbiorę, no i wyjmę te tarczki, zobaczę, w jakim one są stanie. Ale już, już mam kompletne zabezpieczenie, jedno, drugie, no wszystko już wiem, jak co jest poskładane, nie? Yy, no to to. Tutaj mocowanie do kokpitu, bo patrzcie, u mnie w tej kabinie nie było kokpitu, a tutaj pan miał akurat i patrzcie to, patrzcie to, jak to fajnie siedzi, jak to fajnie, wszystko, wszystko będzie. <laughs> No i tego brakowało po prostu, także się skompletuje wszystko i będzie pięknie, po prostu. To tutaj wszystko będzie wyklejone, taką mam y, skórę czarną, y, taką naturalną, jak na ubrania nieraz stosowaną, nie taką sztuczną, tylko taką y, fajną, fajną, mięciutką, elastyczną. To ładnie wykleję to wszystko tutaj, tak żeby to było wszędzie skórką wyklejone. No i pomału będzie można działać z tą kabiną.
Bo tutaj w tym moim jest troszeczkę inny typ, nie? Tylko będę musiał ten obrotomierz, yy, obrotomierz jakoś przerobić, przełożyć, żeby to wszystko yy, spasować. No ale to się wszystko dostosuje już, nie? No, a tak to wszystko będzie, będzie identyko, no nic się tu nie zmieni za bardzo. No i zobaczcie, drodzy widzowie, pasuje pięknie. Tylko tutaj to będę musiał ten otwór, yy, co koło zamachowe będzie przechodziło, no to będę musiał yy, większą dziurę po prostu wyciąć, żeby mi się koło mieściło, nie? No i coś z tego będzie, drodzy widzowie. No, a tutaj jest ta kryza od razu z miejscem yy, pod kątem prostym, żeby można było dokręcić ramę do tego. Czyli cały, całe sztaby blachy będzie do tego można dokręcić, no bo silnik S W czterysta musi być na ramie, nie może, yy, sam korpus jest za słaby, żeby po prostu był bez ramy, dlatego tutaj musi być z jednej i z drugiej strony rama. Akurat szerokość y, silnika między tą ramę się mieści. Od kryzy będą, będą y, wzmocnienia, żeby do, dokręcić. Tak samo tutaj są już y, gotowe uszy, nie? Do przykręcenia. Y, rozrusznik, o, ten od mojego Johna pasuje tutaj. Ten stary. O, proszę bardzo. Tylko że tutaj będzie musiał być chyba ten szybkoobrotowy, bo on jest yy, bardziej odsunięty na zewnątrz, nie? Żeby tu mi się nie okazało, że za bardzo blisko bloku wyjdzie. O. No ale to, to dopiero jak już skręcę tu i będę widział, co jest grane, nie? No, ale, ale w razie czego, no to można jeszcze to będzie przerobić, nie? To nie ma problemu z tym. Tutaj jeszcze muszę dokupić takie e, nowe pierścionki, bo jeden był pęknięty. Czyli takie o, z zapinką pierścienie tutaj dwa, tu jeden, tam drugi. Muszę je dokupić nowe. Po prostu. I tyle. Może coś to się złoży, nie? O, to też idealnie pasuje. Także <laughs> może, może się to uda poskładać jakoś. A jak to się uda poskładać, to po prostu będzie cud, no. <laughs> No ale coś tam może wyjdzie z tego. Także tu już całe kompletne do wałka wam mam, nie? No. Uszczelki jeszcze będę musiał zamówić. Tutaj na tą półskrzynię.
Tutaj i gdzie jeszcze? No tam na oryginalny S W czterysta, na ten korpus, czyli tom, tom i no tu jest jedna. Tak, to tutaj tylko tom i tamtą. No i tu, no i tutaj, no i tu pod kolumnę kierowniczą. No, muszę na spokojnie przejrzeć. Może coś to wyjdzie nam z tego, no. No i przyłożyłem sobie tą kryzę. Yy, śruby na razie są, niby one by miały być twarde, ale one są jakieś tam miękkie. No one są na razie teraz tylko tymczasowo do pasowania, później to kupimy takie lepszej twardości, no bo te się okazały jednak, że są, nie są za twarde. No i co? Yy, I ktoś tam mówił, że osiowo tego nie ustawię, czy coś i, i później będzie mi łożysko się rozwalać, albo yy, zęby drzeć tutaj na, na wałkach. Jak nie ustawię osiowo? Tutaj tylko jak teraz już będę miał yy, tą średnicę złapaną, no to dotoczę sobie tylko taką tulejeczkę, ustawię to w poziomie i już mogę sobie otwory do tamtej kryzy powiercić, dokręcić. No i będzie. Co się nie ustawi, jak się ustawi? Już pokazuję, o co chodzi. Tutaj o, dotoczę sobie taką e, tulejkę i ciasno nabiję to na wał. E, no po prostu, żeby ciasno sobie leżało. No i osiowo będzie już idealnie. No to nie będzie możliwości, że coś tu będzie nie tak, nie? No i wtedy, yy, wtedy sobie powiercę te otwory tutaj do tej kryzy i będzie, musi to być wtedy pięknie. A tutaj akurat mi się zmieści, bo cztery centymetry ma być tutaj, nie? Czyli tak jakby ta oryginalna tutaj kryza od Bizona. No i ta kryza, która będzie redukcyjna po prostu, nie? No, to akurat mi się tu wszystko zmieści fajnie. A wracając jeszcze do tych lamp, co chłopaki mi sprezentowali, to jak ja zobaczyłem, <laughs> ile takie lampy kosztują, to powiem wam, że nie wiem, jak ja im się wypłacę i odwdzięczę. No coś będę musiał pomyśleć, ale naprawdę nie, nie, nie są to tanie rzeczy. Ale jeszcze raz bardzo chłopaki wam dziękuję za taki prezent. Nie spodziewałem się naprawdę, a przyda się, tak jak sami wiecie, w tamtym garażu ciemno dosyć było. No i jak się zamontuje i tutaj też sobie założę taką yy, szynę przez całość, no to zupełnie inna robota będzie, nie? No i W filmach też będzie dużo lepiej po prostu. I jeszcze też oczywiście pozdrawiam pana od Ursusika wyjątkowego, bo jak się dowiedział, że to będzie do projektu, to i cenę dużo lepszą zrobił. Także jak będę coś potrzebował, na pewno do niego wrócę, bo w porządku gość, także warto u niego cokolwiek kupić, nie? Dobra, dzięki za oglądanie. Jeśli podobał się odcinek, łapka w górę, komentarz dla zasięgu i oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału. Pozdro.